Osoby niepełnosprawne są pielęgnowane i świętami.
Potrzebne nam jest wsparcie, żaden człowiek nie powinien pozostać osamotniony. Dzielmy się swoją radością, dobrocią i mądrością.
W Polsce żyje około trzysta osiemdziesiąt tysięcy osób z niepełnosprawnością intelektualną. Ten rodzaj upośledzenia dotyka około jeden procent społeczeństwa. Upośledzenie umysłowe jest obciążone największym niezrozumieniem i piętnem wśród innych niepełnosprawności. Osoby z nim dotknięte, bez większych sprzeciwów i często ze społecznym przyzwoleniem, najłatwiej są spychane na margines życia społecznego. Są poniżane, wytykane oraz pozbawiane prawa do nauki, pracy oraz kontaktów z ludźmi. Dlatego też piątego maja Unia Europejska uchwaliła Dniem Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną.
Państwa, witam osoby niepełnosprawne, ich rodziców, opiekunów, nauczycieli. Witam też gości, którzy zechcieli przyjść na ten Marsz Godności, spotkanie godności, bo ja go tak nazywam. Osoby niepełnosprawne w Morągu są widoczne od kiedy funkcjonuje warsztat terapii zajęciowej, wcześniej specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Szymanowie, ale mimo to, że tu jesteśmy od dwa tysiące trzeciego roku, ciągle spotykamy się z przejawami dyskryminacji tych osób. Zauważamy to szczególnie wtedy, kiedy staramy się znaleźć im praktyki, zatrudnienie i ta bariera niepełnosprawności intelektualnej to jest takim piętnem, które jak gdyby od razu wskazuje osoby te na pozostawanie poza marginesem pracy. Poza tym często jeszcze spotykamy się z takimi przejawami nietolerancji. Wychodząc do miasta, często osoby niepełnosprawne są wytykane palcami. To jest coraz rzadziej, ale nadal spotyka się takie przejawy. Dlatego też postanowiliśmy zorganizować Marsz Godności, aby pokazać, że te osoby mają prawo do godnego życia jak wszyscy inni ludzie. Pomysł Organizacji Marszów Godności w Polsce przyszedł z Francji, został zaczerpnięty z Francji. Tam Marsze Godności są organizowane co roku i bierze, biorą w nich udział przedstawiciele władz państwowych, znane osobistości z świata, świata filmu, po to, aby po, przełamać stereotypy, aby też taką wyrazić społeczną solidarność z osobami niepełnosprawnymi intelektualnie. Dzięki temu zmienił się w dużej mierze stosunek do osób niepełnosprawnych intelektualnie. Ja mam nadzieję, że ten marsz, który dzisiaj zaczęliśmy, będziemy organizować co roku i stosunek do osób niepełnosprawnych intelektualnie się zmieni. Dziękuję.
Serdecznie witam wszystkich Państwa. I dzisiejszy Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną obchodzimy w naszym mieście po raz pierwszy. Tak jak wspomniała Pani Krystyna, obchodzony jest od wielu lat na świecie, w tym również w Polsce. Dzięki jej inicjatywie może mogliśmy się dzisiaj spotkać tutaj wszyscy razem. Myślę, że chcielibyśmy, chcieliśmy zamanifestować prawo osób niepełnosprawnych do lepszego życia, do pełnego uczestnictwa w życiu społecznym. I pomimo tak wielu pozytywnych zmian, które się dzieją w naszym kraju i w naszym społeczeństwie, często jeszcze osoby niepełnosprawne spotykają się rzeczywiście z nietolerancją, brakiem szacunku, czy po prostu z brakiem zrozumienia. Dobrym przykładem na zrozumienie osób niepełnosprawnych myślę, że mogłaby być nasza placówka, jest nasza placówka, gdzie od wielu lat dynamicznie się rozwija, modernizuje bazę, prowadząc kompleksowe i profesjonalne działania na rzecz dzieci niepełnosprawnych praktycznie od momentu wykrycia niepełnosprawności. Problemy, największe problemy pojawiają się po ukończeniu ośrodka, kiedy osoba niepełnosprawna zderza się z brakiem możliwości zatrudnienia. W tym momencie często ma poczucie tego, że jest niepotrzebna, jest spychana na margines życia społecznego. I tutaj naprzeciw tym potrzebom wychodzi warsztat terapii zajęciowej, gdzie osoby niepełnosprawne mogą i swoje umiejętności rozwijać i rozwijać swoje zainteresowania. Jednak potrzeby są znacznie większe i myślę, że przed nami, przed nami wszystkimi jest szukanie kolejnego rozwiązania. Mógłby być nim zakład aktywności zawodowej, gdzie osoby niepełnosprawne mogłyby znaleźć zatrudnienie i poczuć się naprawdę potrzebne, a przez to jeszcze poprawić swój byt materialny. Myślę, że tutaj będą, będą potrzebne wspólne działania i pomoc ze strony władz miasta. Szanowni Państwo, osoby niepełnosprawne pomimo swoich Problemów, swoich mniejszych możliwości. Mają też wiele różnorodnych zainteresowań i wiele, wiele, wiele e, też talentów. Widoczne one są tutaj na dzisiejszych straganach. Na co dzień też uczestniczą w wielu konkursach, przeglądach artystycznych czy zawodo, zawodach sportowych. Chcą być traktowani jak inni sprawni i mają do tego pełne prawo. I niech dzisiejsze święto będzie dla nich zwiastunem tych lepszych zmian. Dziękuję bardzo.
Wraz z burmistrzem Morąga przyłączamy się do obchodów Dnia Godności z osobami niepełnosprawnymi intelektualnie. Tak jak to powiedzieli moi przedmówcy, dzisiejszy dzień jest doskonałą okazją, by uświadomić nam wszystkim, że wśród nas żyją osoby niepełnosprawne. Nie ulega wątpliwości, że osobom niepełnosprawnym oraz ich rodzinom żyje się trudniej, ponieważ mają więcej barier do pokonania niż osoby pełnosprawne. To, co zauważyli również moi przedmówcy, jedną z takich kluczowych barier jest bardzo ograniczona możliwość w znalezieniu zatrudnienia, a poprzez to zarabiania na własne życie. Stąd też w konsekwencji osoby niepełnosprawne i ich rodziny znajdują się często w trudniejszej sytuacji materialnej niż osoby pełnosprawne. Jednak zwracam również uwagę na to, że w ostatnich latach nastąpiły zmiany na lepsze. Najlepszym tego przykładem są zmiany przepisów prawa, ale również łatwość czy większa możliwość dostępu do środków finansowych instytucji działających na rzecz osób niepełnosprawnych. I takie właśnie instytucje działają również w naszym mieście. Pozwolę sobie wymienić tylko dwie. To są te instytucje, które są organizatorami dzisiejszego marszu. To jest Towarzystwo Przyjaciół Dzieci wraz z utworzonym przez siebie warsztatem terapii zajęciowej, bardzo aktywnie działającym, aktywizującym ludzi, osoby niepełnosprawne, oraz specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy, który według mojej oceny zalicza się do jednego z najlepszych ośrodków, specy-, specjalnych ośrodków szkolno-wychowawczych w kraju. Właśnie poprzez działania tych instytucji los, życie, aktywizacja ludzi niepełnosprawnych jest po prostu lepsza.
Pomimo tych wszystkich zmian na lepsze, osoby niepełnosprawne, szczególnie ich rodziny, dostrzegają jeszcze wiele, wiele trudności na swojej drodze. Stąd też organizowanie takich obchodów, organizowanie takich marszów ma jak najbardziej głęboki sens, bo często władze samorządowe chętnie by pomogły właśnie osobom niepełnosprawnym, oczywiście w ramach swoich kompetencji i możliwości finansowych i organizacyjnych, ale często o pewnych problemach nie wiedzą. Stąd też organizowanie takich spotkań pozwoli uwrażliwić nas wszystkich na problemy osób niepełnosprawnych. Kończąc, chciałem z okazji właśnie dzisiejszego dnia życzyć osobom niepełnosprawnym i ich rodzinom, aby na swojej drodze napotykali jak najmniej barier. Dziękuję bardzo.
Czasem miewam takie chwile, gdy zastanawiam się, czy jestem coś warta, czy jestem dla kogoś ważna, jakie znaczenie ma poczucie godności w moim codziennym życiu. Nie mogę zaprzeczyć, że czasem myślę, że jestem pokrzywdzona przez los, że w moim życiu napotykam wiele trudności. Ciężko zmierzyć się z nimi, wykorzystując tylko swoje siły. Łatwiej jest, gdy wiem, że mogę na kogoś liczyć. Można wtedy nagle odkryć, że nie trzeba żyć w poczuciu krzywdy. Można wziąć głęboki oddech i pozostawić za sobą to, co jest dla mnie nie do przejścia. Odkryłam, że, że bez zaakceptowania siebie taką, jaką jestem, się nie obejdzie. Nie, nie mogę przecież, przecież mieć cech, których nie mam. Myśl o tym, że mimo mojej niepełnosprawności jestem niepowtarzalna, tak jak każdy z nas, pomaga mi dotrzeć, pomaga mi dotrzeć do, do poczucia własnej wartości. Moja unikalność to mój atut, to coś, czego nikt nie może mi odebrać. Godność, czy towarzyszy mi w życiu, czy jest ciężko osiągalnym marzeniem.
Wow, wow, wow. Kiedy byłem mały, zawsze czas na koniec świata. Kiedy byłem mały, pytałem, gdzie i czy dokąd toczy się ten świat. Wow! W życiu piękne są tylko chwile. W życiu piękne są tylko chwile. Wow! Wow! Kiedy byłem mały, pytałem, co to życie, co to życie zawoła. Widzi życie to ja i ty, ten tak to ziemią i świat odpowiadała mi. W życiu piękne są tylko chwile. W życiu piękne są tylko chwile.